Do ciebie. Wydaje mi się, że tak dużo różnych tematów jest do poruszenia, że ja po prostu na początek powiem, co byś chciała powiedzieć. To jest, to jest moja pierwsza rzecz na start, a później przejdziemy do tych wszystkich innych.
Dobra. Ja no przede wszystkim też chciałabym się odnieść do tego, co wczoraj miało miejsce, bo mam wrażenie, że faceci, którzy mają gęby pełne frazesów o tym, jak oni szanują kobiety, nie dali dwóm kobietom, które obok nich siedziały, dosłownie dojść do słowa, przerywali nam cały czas. Co, co więcej, oni, oni w ogóle stawiali nas w takim fizycznym zagrożeniu, bo cały czas tam do siebie y, uderzali, jeden w drugiego walił.
Dokładnie.
Ja nie wiedziałam, czy ja za chwilę nie oberwę, czy rzu- nie rzuci we mnie ktoś czymś i przez przypadek tak nie będzie. Więc to było, to, to było wstrętne, ta cała akcja z jakimiś pomówieniami, z tym, że nagle ta, tam się pojawił temat przemocy wobec kobiet, wyciągnięty przez tego, żeby się od zakładu w jakiś sposób wywinąć, bo mu się nie chciało po prostu swojego słowa dotrzymać, a przez tamtego, żeby zrobić sobie z tego żart na, na Murańskim. No w ogóle wstrętne, jak chcą robić sobie żarty, to niech sobie robią, nie wiem, ze swoich rzeczy, a nie, a nie z przemocy wobec kobiet, która jest ostatnim.
No oni szanują kobiety wtedy, kiedy im wygodnie, moim zdaniem.
Tak, nie mogą rozmawiać z kobietą, jak ma sukienkę. Nie wiem, czy na przykład teraz mogliby rozmawiać z Maszą. <laughs> Ja mam nadzieję, że nie i żeby zamilkli po prostu już na zawsze.
Właśnie.
<laughs>
No na to, na to bym szczerze mówiąc nie liczył. To jest też tak, że ty jesteś osobą, która bardzo wiele ma do powiedzenia na przeróżne tematy. Jak ty się, jak ty się czułaś w momencie, kiedy padały słowa w twoim kierunku, że jesteś wariatką i tak dalej? No mogę się tylko, mogę się tylko domyśleć.
No okropnie się czułam, ja szczerze mówiąc wczoraj, wczoraj, zwłaszcza, że zaczęło się od tego ataku z publiczności, który też był takim no, wejściem bezpośrednio już w fizyczne zagrożenie, bo nagle jakiś typ na mnie leci. No leciał na Mateusza, ale to właściwie ja siedziałam tuż obok, więc to też było tak, że ja potem się już zastanawiałam, czy zaraz ktoś inny nie wyleci, czy zaraz coś innego się nie stanie. A, a, te, a ta przemoc taka psychiczna, że jestem wariatką, że, że, jestem, że w ogóle nie jestem kobietą, że, że nie będzie ze mną rozmawiał, bo nie może patrzeć na mnie, to jest, to, to jest już taki seksizm, ale to już na takim poziomie, że ja rozumiem rozrywkę, rozumiem, że tutaj można sobie żartować, bawić. Pierwszy panel był zupełnie inny, to znaczy ta pierwsza konferencja, panel na pierwszej konferencji, ale to, co wczoraj miało tutaj miejsce, to, no to była przemoc, to po prostu nazwijmy rzecz po imieniu.
Ale na pierwszej, na pierwszej konferencji też była przemoc i w sumie szczerze mówiąc bałam się bardziej na pierwszej konferencji, że po prostu dostanę w łeb. Ale wydaje mi się, że na drugiej już ochrona była bardziej przygotowana, że będzie jazda.
No to też jest straszne, nie? Że my siedzimy i myślimy, czy dostaniemy w łeb, czy nie, czy ochrona nas ochroni, czy nie.
No właśnie tak, już bałam, że za darmo dostanę.
Mm. I to jest, ja ci współczuję, bo na przykład moje dwa, dwa pierwsze konferencje były w zupełnie innym składzie, a to, że ty na przykład tak niewiele się odzywasz, ja mam wrażenie, że to wynika z tego, że po prostu w, po pierwsze nie masz możliwości, bo oni zakrzykują, po drugie, że no, zaraz możesz oberwać, to właściwie...
Mm. Mm. No dokładnie, nawet ja po prostu nie lubię przekrzykiwać się ludzi, nie? I jakby nie lubię im też przerywać.
Mm.
No wczoraj nie było innej opcji.
Wczoraj nie było niestety innej opcji, no.
No nie. No ty też w pewnym momencie już zupełnie zdezerterowałeś, nie?
Nie, absolutnie. Ja po prostu zacząłem wydawać dźwięki goryla, żeby uświadomić ludziom abstrakcję tej sytuacji i totalnie uważam, że jest to uzasadnione, bo w momencie...
No. Nie, to dezercja to, że po prostu milczałeś przez długi czas i to było tak, że nawet nie było, wiesz.
Nie, nie, ja po prostu, wiesz co, nie, powiem ci, powiem ci szczerze, że to było tak, że w momencie, kiedy jeszcze jak, jakkolwiek e, toczyło to się na zasadzie, że można było usłyszeć, co oni mówią, nawet cokolwiek by to nie było, to jeszcze to ma jakiś sens, ale w momencie, kiedy wszyscy mówią, wiesz, to jest tak, że mówi Bomba, mówi Muran, mówisz ty i wszyscy mówią, jakby ja z Mateuszem próbujemy tam jakoś interferować i jest sytuacja, że nikt nikogo nie słyszy, to ja w tym momencie zacząłem po prostu wydawać dźwięki, <laughs> żeby po prostu ludzie
Mm. Mm.
No bo oni się tak dokładnie zachowywali, no.
sobie, żeby ludzie sobie uświadomili abstrakcję tego i, i rzeczywiście na chwilę ucichli, bo co, co ten Pawłowski robi? Nic innego niż wy, moi drodzy.
To prawda, to był sens ich wypowiedzi w większości.
E, i, i Ja, ja powiem w taki sposób, no to jest jakby złota zasada, że z chamami trzeba po chamsku, a z, no, być może z dziećmi po dziecinnemu, no nie wiem.
Nawet bardziej kulturalnie bym powiedziała.
E, ale, ale, ale zupełnie na serio, bo też nie chcę, ja sobie zdaję sprawę, że te dymy to jest coś, co jest bardzo, co jest bardzo ważne i te dymy są pomiędzy panami uzasadnione i na pewno jakby wszyscy na tę walkę mega, mega czekają, ale też
No ja nie wiem, czy uzasadnione.
No właśnie o to chodzi, że ważne, ale wydaje mi się, bo ja czytałam też komentarze i wiem, że ludzie lubią dymy i tak dalej, jakby po to też oglądają, lubią przemoc, ale nawet już pisali, że to już jest za bardzo.